Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na test na żywo produktu z Lancôme Matte Shaker w kolorze trzysta siedemdziesiąt osiem Pink Power. Najpierw powiem Wam kilka słów o samym produkcie i dlaczego w ogóle sięgnęłam po ten kosmetyk, dlaczego w ogóle dzisiaj e, nagrywam. Bo tak naprawdę na rynku kosmetycznym jest bardzo dużo matowych szminek, które ogromnie dużo obiecują, e, a bywa różnie. Dla mnie najlepszymi e, szminkami matowymi do tej pory e, są szminki z Golden Rose, ponieważ one e, nie wysuszają mi tak bardzo ust e, i są rzeczywiście matowe, są kiss proof, czyli bez problemu można pić, całować się i normalnie funkcjonować i ta szminka nigdzie się nie przedostanie, właśnie na szklankę czy na obiekt całowania. Także dla mnie Golden Rose to marka, która rzeczywiście robiła według mnie i robi jedne z najlepszych szminek matowych. A teraz na rynku pojawiła się szminka właśnie od Lancôme Matte Shaker i wszędzie, ale to wszędzie widzę o tym produkcie reklamy i różne filmiki. Byłam bardzo ciekawa, dlatego podreptałam do Sephory, um, aby posłoczować kolory. Powiem Wam, że kolory mnie tak bardzo nie zachwyciły. Oczywiście intensywne i takie dość e, odważne, e, ale wydaje mi się, że trochę polecieli na jedno kopyto w sensie kolorystycznym. Um, mamy tam co prawda jeden pomarańczowy kolor, fuksję, którą ja tutaj um, mam w dłoni. Jeden taki dość intensywny, różowy, taki wiecie, Barbie e, kolor. Mm, nie ma właściwie żadnego koloru neutralnego, takiego zgaszonego, więc to jest propozycja raczej dla osób odważnych i takich, które nie boją się nosić intensywnych kolorów na ustach. Szminka w Sephorze kosztuje sto dziewięć złotych, więc nie jest to e, tani kosmetyk. E, ja kupiłam z dwudziestoprocentowym rabatem, miałam jakiś kupon taki do wykorzystania rabatowy i stwierdziłam, że chyba się skuszę.
Więc dałam trochę mniej, mimo wszystko moim zdaniem to jest spora kwota. Nigdy nie miałam żadnego produktu marki Lancome, więc nie wiedziałam, czego się spodziewać i e, jaki to będzie produkt. Jak wstawiłam Wam zdjęcie na Instagramie, to powiedziałam, że poczekam z użyciem do pierwszego wrażenia. Przepraszam, nie wytrzymałam, użyłam już raz i wyrobiłam sobie już pewne zdanie i powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona produktem, bardzo pozytywnie. Dlatego dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak produkt prezentuje się na ustach. Spotkamy się za kilka godzin, żebyście zobaczyli, jak się utrzymuje. A tak w bonusie spotkamy się za dwa trzy tygodnie, aby podsumować nasz test. Opowiem Wam po tym czasie, jak się sprawuje szminka, czy zmieniłam zdanie i ogólnie jakieś takie moje refleksje po wielu, wielu użyciach, bo czuję, że będę miała fazę na ten produkt, bo kolor jest nieziemski. Także zacznijmy, nałóżmy produkt na usta. Opakowanie prezentuje się tak i na żywo jest to kolor bardzo intensywnej fuksji. Mój aparat takie kolory lubi przekłamywać na kolory czerwieni e, albo lekko fioletowe. Nie wiem dlaczego tak jest. No niestety tak się dzieje. Mam nadzieję, że tym razem widać, że jest to taki fuksjowy, mocny e, odcień. Jeżeli nie, to musicie mi uwierzyć na słowo. I co robimy przed nałożeniem produktu? Trzeba bardzo mocno wstrząsnąć um, szminkę, ponieważ jest to produkt właściwie na bazie wody, tak mi się wydaje, z bardzo dużą ilością pigmentu, czyli musimy to bardzo mocno rozmieszać przed nałożeniem produktu na usta. Po odkręceniu mamy taki dosyć duży aplikator, który na pierwszy rzut oka wydawał mi się bardzo, bardzo nieprecyzyjny i niewygodny. Jak jest naprawdę, sami zobaczcie, nie jest źle. Powiem tak, nie jest źle. Biorę sobie mniejsze lusterko i zaczynamy aplikację. Musiałam chwilę odczekać, około dwóch minut z otwartymi ustami, żeby Produkt dobrze tak jakby wchłonął się w usta, zaschnął. Jak widzicie, już właściwie jest matowy. Teraz nałożę drugą warstwę, bo um, cała magia tego produktu jest w tym, że dokładanie warstw nie robi nam ciastka. Wiecie, usta się nie rodzynkują, nie przesuszają, nie robi się taki efekt warstw i to takich nierównych, tylko właśnie można dokładać i bardziej intensyfikować e, makijaż ust, co jest moim zdaniem rewelacją. Także ja teraz dołożę drugą warstwę, ponieważ teraz usta są intensywne, nie powiem, że nie, ale to jest taki efekt e, może nie półtransparentny, ale to nie jest taki idealny kolor, jaki mamy uzyskać. Więc drugi raz wstrząsnę opakowanie, żeby rozmieszać pigment i nałożę na usta. Tak prezentują się dwie warstwy szminki e, i kompletnie nie czuję, aby była mokra, e, a to, co jest bardzo przyjemne, to to, że e, nie czuć wysuszenia ust, e, takiego typowego dla matowej szminki. Bardzo, bardzo komfortowy efekt i przepiękny kolor. E, Bardzo mi się podoba kolor, który wybrałam i czuję, że to będzie kolor taki mój wiosenny, czyli fuksja. Ja ostatnio szaleję na punkcie fuksji i tak już chyba zostanie, więc jestem bardzo zadowolona, że zdecydowałam się na produkt Lancome. Od razu Wam mówię, nie jest to żadna współpraca. Kupiłam produkt, przetestowałam i dzielę się swoimi um, refleksjami, um, ale zanim pochwalę tak do końca, to spotkamy się jeszcze wieczorem, żebyście zobaczyli, jak prezentuje się szminka na ustach. Mamy teraz godzinę niezbyt wczesną, bo jest piętnasta pięćdziesiąt osiem, czyli właściwie szesnasta, więc na pewno zobaczymy się gdzieś koło godziny dwudziestej pierwszej. Jakoś tak, a za jakieś dwa trzy tygodnie opowiem Wam, jak sprawowała się szminka przez ten czas, czy zmieniłam zdanie i czy jestem nadal zadowolona, a może jeszcze jakieś kolory dokupię. Zobaczymy. Także tyle na ten moment. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli już znacie produkt, jeżeli testowałyście um, i macie jakieś swoje wyrobione zdanie. Tyle gadania, widzimy się wieczorem, e, trzymajcie się, ale nie odchodźcie od telewizorów, komputerów, tabletów i komórek. Bo chyba na większej ilości sprzętów nie można oglądać YouTube'a.
Chyba nie. W każdym razie, na czymkolwiek byście nie oglądali, nie odchodźcie, oglądajcie dalej. No hej, wracam do Was z aktualizacją. Jest godzina prawie dwudziesta pierwsza i tak oto wygląda szminka bez poprawek um, i po przejściach, ponieważ normalnie zjadłam obiad, piłam herbatę ciepłą, taką mocną ciepłą um, i bardzo dużo gadałam, bo jeszcze nagrywałam dla Was. Ogólnie myślę, że szminka przeszła sporo e, przez te prawie pięć godzin, a jak widzicie e, wygląda prawie, prawie idealnie. I gdybym teraz dołożyła kolejną warstwę, to jej stan, jeżeli chodzi o przesuszenie e, ust czy wygląd, właściwie by się nie zmienił, oprócz intensywności mm, koloru. E, Oczywiście po wielu godzinach, ośmiu, dziesięciu, usta już są lekko zmęczone, czyli delikatnie już można wyczuć przesuszenie ust, co nie zmienia faktu, że i tak efekt jest dużo, dużo lepszy niż przy wielu matowych szminkach. Teraz mi się nasuwa taka myśl, że szminki na przykład z Colourpop są bardzo długotrwałe, ale wysuszają i wiele szminek właśnie tak ma, że są hiper długotrwałe, ale po kilku godzinach już jesteśmy zmęczone tym, że mamy coś na ustach. Szminka z Lancome do tej pory w ogóle mnie nie przesusza i jestem z tego powodu bardzo, bardzo zadowolona. Oczywiście zobaczymy, jak będzie dalej. Wrócę do Was po dwóch, trzech tygodniach i zobaczymy, czy formuła się nie zmieni i w ogóle jak mi będzie się używało szminki. Wiosna pełną parą ruszyła, więc na pewno będę często nakładać fuksję na usta, bo ja bardzo, bardzo, bardzo lubię taki kolor. Także to by było na tyle na ten moment. Widzimy się za dwa, trzy tygodnie. Oczywiście Wy zaraz zobaczycie dalszą część filmiku. Także do zobaczenia. Hej, przychodzę do Was z aktualizacją naszego pierwszego wrażenia um, i mamy na tapecie szminkę z Lancome. Minął miesiąc, od kiedy pierwszy raz nałożyłam szminkę Matte Shaker i szczerze Wam powiem, że szminka stała się moim ulubieńcem. E, bardzo, bardzo się polubiłyśmy, ponieważ kolor, to jest mój kolor, wiecie, że ja fuksję uwielbiam. Druga sprawa to jakość. Szminka się tak genialnie wżera w usta, że kolor pozostaje bardzo, bardzo długo. Aż powiedziałabym, że za długo, bo ciężko potem domyć usta, ale Myślę, że jeżeli szukacie bardzo, bardzo trwałej szminki, która nie zawiedzie Was, która nie będzie brudzić, która jest matowa, ale nie przesusza, to myślę, że to jest dobry wybór. Ja używałam może nie codziennie, bo wiadomo, że taki kolor na co dzień, no nie zawsze da się nosić, ale bardzo często gościł na moich ustach i byłam zachwycona. Jak tylko miałam delikatniejszy makijaż oczu, to startowałam do tej pomadki, bo wiedziałam, że ona mnie nie zawiedzie. Bo wiedziałam, że jak nałożę, to będzie porządnie i nic się nie rozmaże, nic się nie wytrze, nie, nie rozejdzie, kolor będzie trwały, a do tego nie będę miała, wiecie, takiej pomarszczonej rodzynki na ustach, nie przesuszą mi się usta. Także no, ja jestem bardzo zadowolona um, i szczerze Wam polecam. Jeżeli szukacie takiej dobrej, matowej e, szminki, to Lancome Matte Shaker jak najbardziej. Ja jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że kupiłam, że się zdecydowałam, także no, mogę Wam tylko polecić. Dajcie mi koniecznie znać, czy używałyście, jakie macie zdanie i no, co myślicie, tak? Jeżeli miałabym się do czegoś przyczepić, to przyczepiłabym się do aplikatora, ponieważ niestety tą gąbeczką nie da się wyrysować tak ładnie, dokładnie ust. No, moim zdaniem jest to niewykonalne, aczkolwiek tak na szybko, żeby tylko podkreślić, poprawić już kolor, który mamy na ustach, to jak najbardziej w takim sensie polecam. No i mam jedną wątpliwość a propos opakowania. Ciekawa jestem, czy jak produkt zacznie się kończyć, to czy będzie widać e, zużycie w opakowaniu. Mam nadzieję, że tak, bo chciałabym wiedzieć, kiedy produkt się kończy. E, I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o moje zastrzeżenia. Koniecznie mi dajcie znać, co wy myślicie o produkcie, jakie są wasze spostrzeżenia. E, czekam na wasze komentarze, czekam na kciuki do góry, jeżeli filmik wam się podobał. E, no i to by było na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!